Siemaneczko, witam Państwa na W41 tym razem, czyli seria free to play, tak przypominam, jakby ktoś może pierwszy raz wbił na tą serię. I co dzisiaj robimy? Dzisiaj sobie odblokowujemy toaletę. Jak widzicie, mam już klucze nawet dwa, także od tego sobie zaczniemy. Jeden mogę sprzedać oczywiście, bo 25 tysięcy golda to całkiem spoko opcja. I przechodzę sobie już do tej toalety, także mamy to odblokowane. I w końcu będę mógł wrzucać tutaj epiki, żeby mi nie zawadzały w ekwipunku. Także zaczynam od pierwszego. Za epiki oczywiście toaleta się ładuje za 50 punktów. Także robimy tak. I to mogę chyba rozmontować, bo odłamki mi się przydadzą. No i teraz osiągnięcie właśnie wskoczyło. Także jest git. Dobra, ten klucz drugi sprzedaję, tak? Bo wydawało mi się, że już go sprzedałem, ale nie. Dobra, także teraz sprzedam. Nie, okej, po prostu się zbugował itemek. Także no bywa i tak. Mamy generalnie właśnie event pod grzybki jeszcze.
Wiem, że praca dla mnie to dla ciebie zaszczyt.
Ostatni dzień, bo niedziela. No i próbuję jeszcze sobie właśnie podbić, tylko jest trochę problem, mam 6 klepsydr. Także no jest problem z wyrobieniem się właśnie przed północą. Ale jeszcze 10 godzin, co prawda do północy. Także mam nadzieję, że dam radę. I co robimy w tym odcinku poza toaletą? No przechodzimy do zbrojowni na pewno. I tutaj jak widać lepsze rękawice są. Co prawda mniej trochę pancerza, ale myślę, że warto i tak to sobie podmienić będzie. Dobra, także rękawice sobie od razu podmieniam. Może za właśnie siłę. Siłę mam trochę mniej. I te mogę rozmontować. Także tak też zrobię. Resztę na razie trzymam i widzę, że potki mi się pokończyły, także coś przydało mi się nowego znaleźć. Dobra, to sobie rozmontujemy. I co tu mamy? To możemy kupić i pod klaser, i pod rozmontowanie. 8000, 8,5. O, taka sama cena itemków w ogóle. O, i mamy potkę na wytrzymałość, także spoko. Inteligencja to akurat nie ta klasa. No pokupujmy sobie te itemki, może trafimy jeszcze potkę na siłę. A może nie. Dobra, to jeden roll myślę można zrobić. I tutaj tomek do klasera, także sobie wezmę. Siła 212 to nie. No i tak to wygląda. Dobra, to sobie to rozmontujemy. Co możemy? Jeszcze dwa itemki, 338. I tutaj też 338, także to sobie rozmontowujemy. A resztę po prostu sprzedaję. No i dobra, więcej potek się nie udało trafić. Także dalej lochy, no wbiłem właśnie ten setny poziom, przekroczyłem, więc mam dostęp do portalu i tego, i do portalu w gildii, który standardowo się buguje. Także no tak to wygląda.
I dalej w twierdzy co się dzieje? No próbuję zebrać surowce, żeby ten główny budynek rozbudować. No ale coś nie idzie. Tych ataków jakoś dużo nie robię, ale jednak się staram chociaż parę razy na dzień wejść i tam poklikać. No ale może jeszcze wyjdzie z karczmy, więc w sumie nie buduję nic na razie. Ile brakuje kamienia? 70 tysięcy. No może jeszcze się właśnie uda. Minuta do końca questa. A w tym czasie myślę, że można zakręcić Abawuwu. I co trafimy tym razem? Może grzyby. Tutaj mi się grzyby przydały, free to play jak wiadomo. Ale mam jakiś hełm. Co to za hełm? 248 kamienia, 122 inteligencji. No taki średni hełm, więc jego raczej sobie nie wezmę. A i w ogóle od 105 poziomu jest menadżera areny, tak teraz sobie przypomniałem. Także niedługo będziemy mieć osiągnięcie zrobione od menadżera areny. O ile jest za to osiągnięcie, bo teraz w sumie nie pamiętam. Tak teraz się zastanawiam, ale chyba nie ma z tego co widzę. Chyba że na końcu będzie w tych nowych. Kończę Moridor, Dzień X. Nie, to chyba nie ma. Ale mamy Świętego Graala, też jakiś dzień znalazłem, także to osiągnięcie też sobie zrobiłem. I tym Graalem po prostu jak sobie przejeżdżamy między ludźmi, to itemki, których nie mamy w klaserze, właśnie się tak podświetlają. No i co ciekawe, no to dalej nie mam lustra na tym koncie, 104 poziom. Także no jak dla mnie, no tak średnio bym powiedział.
Miło znów cię widzieć.
Dobra, 14-minutowy quest to można skipnąć na pewno. 7 minut wezmę teraz. No i co zostało na tym koncie? Jeszcze pupile nam zostały. Ogień 32. Najwyższy mam światło 34, to spróbujmy tym. I udało się, także całkiem spoko. No i tutaj sobie zrobimy jakieś środowisko, myślę. Teraz jeszcze zanim to przejdźmy do lochów i zaatakujmy, bo tutaj nie mam tego lustra i po prostu nie będę mógł tego robić. Także dobra, zacznijmy może od portalu. W portalu no na tym poziomie jeszcze za dużo nie robię. Zbiłem aż 2%, a trzeba zbić ponad 10%, żeby to miało jakikolwiek sens. A co do lochów 142, 144 i 154, także aktualnie żywiołak ognia, z nim sobie walczymy. I jest to mag, także niby trochę go kontrujemy, te fajne kryty jakieś wchodziły, ale zobaczymy, czy damy radę, czy nie. I dało radę. Także spoko, na odcinku jeden rok się udało zrobić i mamy ten 105 poziom. Także odblokowany zarządca areny, nie wiem, czy to jest osiągnięcie, czy nie. Ale chyba nie, po prostu jest, że to odblokowaliśmy. <clears throat> No i dobra, tutaj sobie biorę tego questa. No i tutaj zarządcę, czyli też będę miał co klikać. Tutaj od kupca oczywiście nic nie będę kupował, bo jednak sporo grzybów to kosztuje. No i dobra, i przerwaliśmy te pupile, więc do nich wracamy. Także możemy sobie wszystko pokarmić. I jakieś środowisko jeszcze zrobimy. <clears throat> Dobra, zobaczmy, gdzie mamy największe szanse. 32, no na razie wychodzi na to, że światło. Tutaj też mamy duże szanse. I tutaj też. No dobra, no ale zrobiłbym chyba ogień. <clears throat> Także to jest zrobione. Wtorkowa noc, no to dzisiaj na pewno nie, bo dzisiaj mamy niedzielę. Także tak to wygląda. Zarządca i toaleta dzisiaj odblokowane. Czyli też dwa osiągnięcia jak na S38. Odcinek z S38 będzie jutro albo za 2 dni, jeszcze zobaczę, ale już go po prostu sobie nagrałem wcześniej. Dobra, i co jeszcze możemy zrobić? Możemy ulepszyć coś u kowala, bo w sumie tego metalu pełno dostaliśmy. Także dajmy na to czterokrotnie. I takie itemki myślę, że wszystkie na drugi poziom na pewno można zrobić, jak nie na trzeci nawet. Na trzeci już trochę tego odłamków kosztuje. Ale na trzeci myślę, że na luzie każdy przedmiot powinniśmy dobić. Dobra, i na tarczę już mi nie starczy, ale tarczę już trzykrotnie miałem ulepszoną. Także jest git, tego metalu jeszcze 20 koła zostało. Także na luzie. Powinienem to zrobić przed lochami, no ale nie pomyślałem po prostu, więc zrobiłem później. Będzie pod kolejne lochy. No i dobra, to na tyle będzie w tym odcinku, trochę krótszy. No i od przyszłego będzie ta arena trochę bardziej rozwinięta już. No i może twierdza będzie szła na kolejny poziom. Także tak to wygląda. Jeszcze ostatnie darmowe odświeżenie. Odświeżyło się? No teraz, no ale na czerwono, także lipa z tymi atakami. Dobra, także dzięki za oglądanie. W tym odcinku to na tyle. Na razie i cześć.